Ciąg AN jest określony wzór AN równa się 2n do kwadratu dla n większych bądź równy 1. Różnica A5 odjąć A4 jest równa. Jeżeli mamy wzór ciągu i mamy konkretne miejsca w ciągu, tak, tutaj mamy wzór, a tutaj mamy tymi liczbami na dole miejsca w ciągu. I chcemy coś z nimi zrobić, to pierw musimy je policzyć. Czyli skoro wzór jest AN jest równy 2n do kwadratu i mamy policzyć A5 odjąć A4, to najpierw policzymy sobie to A5 i A4 i potem sobie to odejmiemy. Tak, mamy tak. 2 razy i tu też 2 razy. Mamy piąte miejsce do kwadratu i czwarte miejsce do kwadratu. I teraz tak, 2 razy 5 do kwadratu to jest 25, tu zostaje nam 50. I tutaj mamy 2 razy 16 jest równe 32. I jak łatwo sobie to obliczyć, po odjęciu tego będziemy mieli 18. Odpowiedź D.